I teraz popatrzcie, są, mamy takie trzy przykłady. Raz, dwa i trzy. I one są podobnie skonstruowane, bo znów chcę z Wami przećwiczyć pewną rzecz. I wiecie co, zrobimy A, B, C, bo nie przemyślałam, mogłam więcej miejsca zrobić. Więc tutaj pod spodem przepiszę ten nasz logarytm. Logarytm dwa z logarytm cztery z szesnastu równa się. Żeby go wyliczyć, to muszę najpierw policzyć to, co jest w nawiasie, tak? Czyli ten logarytm tu. Więc na boku piszemy logarytm cztery z szesnastu to jest x. Czyli cztery do jakiej potęgi da mi szesnaście? cztery do x równa się cztery do drugiej, czyli x równa się dwa. Więc mam logarytm dwa z dwóch. No i teraz sobie go wyliczę. Czyli logarytm dwa z dwóch to ile? No nie wiemy, czyli dwa do jakiej potęgi da mi dwójkę. Tu pamiętamy, że jest, jak nie ma potęgi napisanej, to to jest jeden. Czyli x równa się jeden. Więc taki oto logarytm równa się jeden. Fajne, co? Przykład. No to teraz robimy przykład B. Yy, logarytm trzy z logarytm dwadzieścia siedem z trzy równa się to o. Tak, no to na czerwono już piszmy. Logarytm dwadzieścia siedem z trzy równa się ile? No nie wiemy, no nie? Czyli dwadzieścia siedem do x to się równa trzy do pierwszej. dwadzieścia siedem trzeba zamienić na potęgę trójki, czyli trzy do trzeciej i do x równa się trzy do pierwszej, czyli trzy razy x to jest trzy x równa się jeden, czyli x równa się jedna trzecia. I teraz mamy logarytm trzy z jednej trzeciej, to się równa. Logarytm trzy z jednej trzeciej równa się nie wiem ile. Więc trzy do x równa się jedna trzecia. Tu korzystam z działania na ułamkach i tą liczbę obracam. Czyli jak tu jest jeden, to jak obracam, to przy tej potędze, która jest w mianowniku, muszę dać minus. Więc x równa się minus jeden. Cały ten logarytm wynosi minus jeden. Eee, ten logarytm tutaj wynosi minus jeden. I zostało nam jeszcze jedno zadanko.
Hmm. Tutaj pozwólcie, że napiszę, bo nie chcę brać nowej kartki. Logarytm pięć z logarytmu pięć z pięciu to się równa. Najpierw muszę znów policzyć. Weźmiemy, weźmiemy ten kolor. To. Gdzie jest logarytm pięć z pięciu równa się nie wiem ile, czyli pięć do jakiej potęgi równa się pięć do pierwszej, czyli x równa się jeden. No i teraz to tutaj podstawiam za to, co wyliczyliśmy. Czyli logarytm pięć z jeden, no i, oj, czyli logarytm pięć z jeden do jakiej, pod, czyli równa się x, czyli pięć do jakiej potęgi da mi jeden. X równa się zero, tak? Bo pamiętamy, że cokolwiek podniesione do potęgi zerowej daje nam jeden. Więc to się równa zero. Jak widzicie, te przykłady są super fajne, miłe i przyjemne. Do zobaczenia za niedługo.